Witam serdecznie. Udało się przygotować ogródek. Dzisiaj będziemy siać, sadzić. Troszkę tego, troszkę tego. Będzie groszek, marchewka, por, seler, fasolka. Mamy chyba jeszcze bób i ogórki. Z tamtego roku <laughs> zostały dwie cebulki, które mają ładny szczypiorek. Jedna por, która wygląda jak świeżo posadzona. No i pietruszka fajnie przezimowała. Trochę za gęsto była posiana i korzeń nie jest taki dorodny, jak powinien być, ale można coś zawsze z tego jeszcze wyciągnąć. Wcześniej ogródek był większy, aż tam za, ma za maliny, ale to za dużo, bo i tak nie ma czasu się tym zajmować. Tak naprawdę jest to taka rzecz, która wymaga cały czas podlewania, hakania, pielenia. Niekoniecznie jest to zajęcie, które, na które możemy znaleźć czas. Dzisiaj znowu ładna pogoda. Trzeba otworzyć foliak, bo zaraz się tam zagotuje. Musimy zaciągnąć ręczny, żeby nie zgasł. Foliaczek jakiś z marketu trzy na dwa metra bodajże. W tamtym roku wiatr go przerzucił na drugą stronę ogrodu całkowicie, ale jakoś posklejałem. I trzeci rok służy. Tak, czuć temperaturę w foliaku. Tu już widać rzodkieweczki ładne. Jak najbardziej gotowe. O, a co ona taka popękana? Za wilgotno? Co jest łyżka? Zjemy rzodkieweczkę. Jest i pysia. Puszczamy ręczny. Jedziemy dalej.
Jakby ktoś się zastanawiał, co to jest za konstrukcja i te pasy, no to tutaj po całości idzie linka stalowa, aż tam do końca, do tamtych drzew. Jest to tyrolka, z której z chęcią korzystała moja córka, ale niestety już ją to nie bawi. Czasami jak ktoś znajomy przyjedzie, w szczególności dzieci, to mają frajdę. Tutaj jabłonka, o której mówiłem tyle razy. Czerwone jabłuszka w środku po przegryzieniu. Dość ciekawe. Czosnek ozdobny, widzę, że już niedługo będzie też kwit. Jedziemy dalej. Wjeżdżamy na podwórko. Dzisiejszy plan to skosić tutaj trawę i zrobić małe porządki. No i to nie tyle w sumie. Powinna być osiana we wrześniu, a ja spróbowałem teraz, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest to lawenda. Może wykiełkuje. Pozdrawiam wszystkich i dziękuję za oglądanie.